Przygody Słomki.
Idzie Słomka, droga polna przed nim wije się zielona, pogwizdując myśli sobie, czy przed nocą ją pokonam? Na błękitnym niebie ptaki, łąka z wiatrem marsze nuci, ledwie drogę skrzat rozpoczął, już się martwi, czy z niej wróci. Idzie raźno, idzie żwawo, pozdrowienia śląc biedronkom, świerszczom, żabkom, kwiatkom, trawom. Spojrzał w górę, a gdzie słonko? Co się stało? Słońca nie ma? Wiatr już nie rozmawia z łąką, nawet chmury pociemniały. Słonko skryło się przed słomką? Ciemno wszędzie, ptak nie śpiewa i nie widać końca łąki. Jakiś straszny cień na drodze sunie groźnie w stronę słomki. Wicher z drzew pozrywał liście, z jękiem grzywy lasu dotknął, zadrżał Słomka. Przed nim stała wielka baba Jaga z miotłą. Witam, witam, mój miluńki, czarownica zaskrzeczała. Cieszę się, już nie pamiętam, kiedy skrzata oglądałam. Pokiwała głową siwą. Dziwy, dziwy na tym świecie. Już myślałam, że wy skrzaty od wiek wieków nie żyjecie. Słomka grzecznie się ukłonił. Cieszę się, że panią widzę. Ja słyszałem inne plotki, że zginęły czarownice. Oj, tak, tak, jęknęła wiedźma. Wracam właśnie z góry Smoczej i ci powiem, mój miluńki, nie najlepsze wieści niosę. Wszystkie wiedźmy mają dosyć, już brakuje zwykłych mioteł. Drwią dzieciaki z naszych czarów, straszne wieści z góry Smoczej. Mój miluńki, gdybym mogła, gdybym tylko radę dała, to bym chyba w kącie siadła i się gorzko popłakała. Ale co tam, czas ucieka, a ja żalę się i zwierzam. Powiedz lepiej, mój miluńki, dokąd idziesz? Co zamierzasz? Dzieci o nas zapomniały. Klęska grozi krasnoludkom. Nie chcą wierzyć w baśnie, czary. Słomka odpowiedział krótko. Idziesz, skrzacie, by to zmienić, a niechże ci Bóg da zdrowie. Póki jeszcze latać mogę, kogo spotkam, temu powiem. 4 mile stąd jest wioska, za tą łąką i za rzeką. Długo będziesz szedł, boś krasnal dla twych nóżąt za daleko. Jeśli zechcesz, mój miluńki, z wielką chęcią ci pomogę. Usiądź sobie na mej miotle, prędko pokonamy drogę. Moja miotła błyskawica łatwo frunie między chmurki i za chwilę będziesz w wiosce. No jak? Wsiadasz, mój miluńki? Krasnal myśli, wiedźma wiedźmą, w końcu ten sam los nas czeka. Proszę bardzo. Siadł na miotłę. Niechże pani już nie zwleka.
Zafurczało, zasyczało, miotła z gwizdem trąca chmury. Słomka spojrzał, a pod nimi coraz mniejsze drzewa, góry, maluteńkie krówki, konie, ludzie mali, las i domki. Nie do wiary, nie do wiary, wszystko mniejsze jest od słomki. Koniec drogi! Wiedźma skrzeczy, wiatr jej siwe włosy plecie. Tam pod nami w gospodarstwie kiedyś było dużo dzieci. Gdy już będziesz tam na dole, między ludźmi, skrzacie mały, powiedz dzieciom, by się troszkę starej baby Jagi bały. Powodzenia, krasnoludku, twoim zacnym planom chwała. Gdybym tylko potrafiła, chyba bym się popłakała. Długo z nieba krasnal spadał, bardzo piękne miał spadanie, skończył lot, gdy wylądował na pachnącym, świeżym sianie. Tuż przy sianie stajnia stała. Drzwi na oścież otworzone, z nich w ogromnym zadziwieniu rudy koń wystawił głowę. Co za wielka niespodzianka. Konik parsknął w stronę skrzata. Nie wiedziałem, że krasnale tak potrafią pięknie latać. Słomka Kubrak otrzepując, syknął szeptem. Ciszej, błagam. Nie chcę, by ktoś o tym wiedział. Mnie podwiozła Baba Jaga. A niechże cię, <laughs> zarżał konik, trzęsąc głową ze zdziwienia. Wejdź do stajni, opowiadaj. Już się cały w słuch zamieniam. Uciszyły się zwierzęta, wszystkie chciałyby posłuchać. Świnia, kwoka i jaskółki, także krowa na wpół głucha. Słomka rozsiadł się wygodnie na wysokim końskim żłobie, mówił głośno i wyraźnie, przez wzgląd na tę głuchą krowę. Gdy zakończył swą opowieść, w stajni zabrzęczała cisza, na podwórku pies zaszczekał, w kącie zaskrobała myszka. Westchnął kasztan. Trudna sprawa. Próżno szukać dzieci w wiosce. Wszystkie już wydoroślały, do miasteczek się wyniosły. Od lat wielu we wsi żyją tylko smutni, starzy ludzie. Wstają świtem, idą w pole, by pracować w gorzkim trudzie. Prawie nikt ich nie odwiedza, rzadko kto da dobre słowo. Dużo smutku dzisiaj na wsi, wiele opuszczonych domostw. Dzieci także nie te same, w Zośkę, w Berka już nie grają, gwiazd nie liczą, ani szczęścia w koniczynie nie szukają.
Stara krowa na wpół głucha potrząsnęła pyskiem w sianie. Nie rozumiem, mówże głośniej. Koniczyna na śniadanie? Biała kwoka zagdakała prosto do krowiego ucha. Śpij, krasulo, tyś zmęczona, a poza tym na wpół głucha. Kasztan znowu się odezwał. Mam dla ciebie dobrą radę. Jutro świtem do miasteczka razem z gospodarzem jadę. Pojedź z nami, krasnoludku. Nim się słońce dobrze zbudzi, staniesz w mieście, tam napotkasz dużo dzieci pośród ludzi. Teraz jeszcze przed zaśnięciem, nim zmęczone zmrużysz oczy, upleć zręcznie w mojej grzywie, tak jak dawniej pęk warkoczy. Wielką radość tym mi sprawisz. Precz odlecą moje smutki, bo warkocze w grzywie znaczą, że wróciły krasnoludki. Brzask powoli świt rozjaśnia, promykami trawę złoci. Słomka w ryżej grzywie konia, jak w fotelu się rozgościł. Jeszcze błyszczą jasne gwiazdki, z nocą rozstać się nie mogą. Rudy kasztan z krasnoludkiem świtem wyruszają w drogę. Już miasteczko. Bruk ulicy pod kopytkiem głośno dzwoni. Słomko, jesteś już na miejscu. Do krasnala parsknął konik. Skrzat zeskoczył lekko z wozu. Wielkie dzięki, głośno krzyknął. Patrzył długo za kasztankiem, aż ten za drzewami zniknął. Ruszył dzielnie wprost przed siebie. Sprawy przecież skrzat miał pilne. Ile gwaru, dziwnych ludzi i powietrze takie dziwne. Z pobliskiego drzewa zręcznie wiewióreczka zeskoczyła i stanęła osłupiała, gdy krasnala zobaczyła. Rety, co to? Koniec świata. Na orzechy robaczywe wszyscy mówią, że to bójda, a krasnale są prawdziwe. Skrzat się cały zarumienił, buzia krasna jak kubraczek i pomyślał, tego przecież rudzielcowi nie wybaczę. Bez urazy, proszę pani, bo też nie chcę być złośliwy. Pani wielki rudy ogon nie wygląda na prawdziwy. Nieprawdziwy, ale heca, co za język, jaki dowcip. Jeszcze mówi mi, że nie chce prawić mi tu złośliwości. Z wielce obrażoną miną wspięła się na sam szczyt drzewa. Nie odzywaj się, marchewko, bo na zawsze się pogniewam. Nie proś mnie już o nic więcej. Innych błagaj, mój maleńki, właśnie lecą tu do ciebie z dobrą radą dwa wróbelki. Znam je dobrze, te mądrale. Tam przylecą, gdzie jest draka. Tak pomogą, tak doradzą, że nic, tylko siąść i płakać.
Pierwszy wróbel jak piłeczka podskakiwał na nożynach, cienkim głosem popiskiwał. Ej, wiewióra, nie zaczynaj! Do swej dziupli właź pleciugo i nie gadaj, bo cię zdzielę. Wróbel zwrócił się do Słomki. Witaj, skrzacie, jestem Felek. Ten tu obok mój kolega skrzatom także jest życzliwy. Zawsze chętny do pomocy, tylko niezbyt gadatliwy. Drugi wróbel z miną smutną, skrzydełkami zatrzepotał, otwierając dziób leniwie. Kaziu jestem, wymamrotał. Potem westchnął, zaświergotał, coś o pączkach, ważnej sprawie. Krasnoludek się uśmiechnął. Teraz ja wam się przedstawię. Witam, Słomka moje imię. Skrzat ukłonił się uprzejmie. Bardzo miło mi was poznać. Felek ćwierknął. I wzajemnie. Cóż sprowadza cię do miasta? Problem jakiś? Czy dylemat? Jeśli wszystko nam opowiesz, wierz mi, już kłopotu nie masz. Znamy wszystkie zakamarki, wszystkie miejskie tajemnice. Kotki, mruczki, pieski, burki i wiewiórę, piekielnicę. Cóż za gbur niewychowany! Głos wiewiórki słychać z drzewa. Zamiast godzić w honor damy, lepiej byś się uczył śpiewać. Obiecanki pana Felka, te przysięgi od lat tylu, że zaśpiewa jak słowiczek, a wciąż słychać ćwiru, ćwiru. Felek skoczył nastroszony. O, zaczekaj, ruda jędzo. Gdy o ciastkach powiem dzieciom, to z miasteczka cię wypędzą. To nieprawda, to jest potwarz. Nie ukradłam żadnych ciastek. Kradłaś, kradłaś, rudy szczurze. Możesz się pożegnać z miastem. Wiewióreczka jak nie wrzaśnie, w mgnieniu oka spadła z góry, łaps i trzyma Felka w łapach. Ty konusie, kłamco bury. Wszystkie kości ci policzę, twoich kłamstw nie zniosę więcej. Ty ziemniaku opierzony, masz, a masz za rudą jędzę. Furkot, piski, krzyki, wrzaski, tuman kurzu wzbił się w górę. Masz odwołać każde słowo, rudą jędzę i wiewiórę. Nie odwołam, krzyczy Felek. Ruda jesteś i złośliwa, jak ten zdechły kołnierz z lisa, taka jesteś urodziwa. Wróbel Kaziu stał bez ruchu, popadł w błogie zadumanie. Dziś w przedszkolu dają pewnie pyszne pączki na śniadanie. Słomka chrząknął i zapytał, pan Kazimierz pączki lubi? Wróbel milczał, oczka zamknął, za to Felek piórka gubił. Odwołuję! Krzyczał wróbel. Żeś jest ruda, żeś jest z piekła. O, na pomoc, o ratunku! Ona się naprawdę wściekła. Odwołujesz każde słowo? Powtórz, wróblu, powtórz głośniej. Odwołuję! Wrzasnął Felek. No to zmykaj, gdzie pieprz rośnie. Zapamiętaj sobie, gnypciu, nie przezywaj mnie tak więcej. Gdy zniknęła, wróbel sapnął. Diabeł przysłał rudą jędzę. W piasku czyścił zmięte piórka. Już się znacznie lepiej czuję. Wczoraj kot, a dziś wiewiórka.
Zawsze ktoś mnie zdenerwuje. Słomko, chyba coś mówiłeś. Siądźmy w cieniu orzechowym. Jakże trudno znaleźć spokój w szarym życiu wróbelkowym. Krasnal wszystko opowiedział. Felek pazur weń wymierzył. Chcesz powiedzieć koniec baśni? Dzieci w skrzaty nie chcą wierzyć? Nie do wiary, nie do wiary. Nie chcą wierzyć w krasnoludki, że też nie ma na to kary. Oto edukacji skutki. Gdy zapomną o krasnalach, cóż im wtedy pozostanie? Kaziu szeptem wszedł mu w słowo. Pyszne pączki na śniadanie. Mały jesteś, krasnoludku. Miasto nasze niebezpieczne. Sam nie możesz szukać dzieci, bo cię jeszcze ktoś rozdepcze. Nic się nie martw, przyjacielu, wspólnie troskom zaradzimy. Ja już myślę, Kaziu myśli, wszyscy razem pomyślimy. Rozprawiali pod orzechem wróbel Kaziu, wróbel Felek, słychać było szum ulicy, dzwon podzwaniał na kościele. Słońce mocno przypiekało, ogrzewało park i domy. Nagle Felek pisnął cienko. Hej, koledzy, mam już pomysł. Trzeba zwołać wszystkie dzieci. Słomką w parku się spotkają, niech im krasnal opowiada, niech o baśniach posłuchają. Ruda jędza nam pomoże. Felek ćwierkał nieco ciszej. Wiewióreczka z dziupli wyszła. Ej, mądralo, wszystko słyszę. I wskoczyła między wróble wściekła jak gradowa burza. Ty kanarku wypławiały, czyżbyś znowu szukał łuza? Pięknooka błyskawico, zręczna, gibka, szczerozłota. Felek wiercił się i skręcał. Możesz pomóc nam w kłopotach. Zaraz wszystko ci wyjaśnię. Wróbelkowi dziób zczerwieniał. Trzeba wysłać pilnie wszystkim dzieciom zaproszenia. Wróble z całej okolicy zaproszenia poroznoszą i dzieciaki tu się zjawią jeszcze przed wieczorną rosą. Tu się zwrócił do wiewiórki. Złotowłosa, piękna, miła, bądź tak dobra. Może notes byś nam pożyczyła. Po tych słowach wiewióreczka, gdyby mogła, to by zbladła. Ja znalazłam notes w trawie, ja go wcale nie ukradłam. Chętnie, chętnie go pożyczę. Weź go sobie, przyjacielu. Wyciągając notes z dziupli, zamruczała. Wstrętny Feluś. Do krasnala Felek mrugnął, a do Kazia rzekł: pozwolisz. Wyrwał z kupra Kazia piórko, wróbel ćwierknął: oj, oj, boli. Od niej notes, od Kaziunia piórko żeśmy otrzymali, a atrament przedni będzie z słodziutkiego soku malin. Pisz krasnalu zaproszenia. Przylecimy tu pod orzech, będzie lepiej, nic się nie martw. Przecież gorzej być nie może. Krasnal Słomka piórkiem skrobie, w sercu lęki, w dłoniach drżenia. Wreszcie wszystko jest gotowe, skończył pisać zaproszenia. Drogie dzieci, moje miłe, w waszych sercach przyszłość nasza, przybywajcie dziś do parku, Krasnal Słomka was zaprasza.
W pół godziny chmura wróbli od ulicy nadleciała, wrzaski, krzyki, kłótnie, piski, bójki, słowem straszny hałas. Wróbel Felek krzyknął spokój, ale Felka nikt nie słucha. W pomoc przyszła mu wiewiórka i zaległa cisza głucha. Posłuchajcie, darmozjady, ptasie kundle, ptasia nędzo, zaraz pierze wam przetrzepię, nie na darmo zwą mnie jędzą. Ustawiajcie się w szeregu, każdy z was z papierkiem leci, macie zanieść zaproszenia wprost do rączek małych dzieci. Jako rzekła, tak się stało, wróble w ciszy grzecznie stały, w dzióbki wzięły zaproszenia i do miasta poleciały. Lecą, lecą ponad miastem, do przedszkola i do szkoły, do cukierni pełnej ciastek, odwiedzają wszystkie domy. Chwil niewiele upłynęło, a już z każdej kamienicy wybiegają małe dzieci, ruch się zrobił w okolicy. Asia, Frania, Bronia, Krysia, Zbyszek, Robert, Adaś, Heniek, Zuzia, Iga i Marcysia, każdy dostał zaproszenie. Słomka usiadł na konarze. Witam wszystkie dzieci miłe. W kilku słowach wam wyjaśnię, po co dzisiaj tu przybyłem. Troska wielka, skrzaty trapi, dzieci nie chcą wierzyć wcale w czarodziejski świat baśniowy i nie wierzą już w krasnale. Kończy się nasz żywot długi, przyjdzie zniknąć nam wśród cieni. Bez was, dzieci, waszej wiary, my po prostu wyginiemy. Zapomnienie zniszczy bajki, czarodziejstwa zwiędną kwiaty. Jeśli w nas nie uwierzycie, żyć przestaną małe skrzaty. Wiatr zahuczał nad drzewami, kurz wiruje wśród kamieni, gdzieś daleko echo kwili. Wyginiemy, wyginiemy. Dzieci stoją zasłuchane, złote słońce oczkiem mruga. Nagle się odezwał Janek. Ten krasnal to podróba. Stoi taki w każdym sklepie, nawet niezły jest, bo tani. Ten też nie wygląda lepiej, pewnie prądem napędzany. Dzieci głośno się zaśmiały i już chciały iść do domu, gdy cień wielki, cień ponury wylądował pośród gromów. Nie tak prędko, me mileńkie, czarownica zaskrzeczała. Moje śliczne, pulchne, piękne, jeszcze ja bym coś rzec chciała. Jestem najprawdziwszą wiedźmą, moc ogromną w sobie czuję. Zmienić się, chłopczyku, w żabę? Janek jęknął. Nie, dziękuję. Posłuchajcie mnie, mileńkie, widzę, Słomka ma kłopoty. Dzieci nie chcą w skrzaty wierzyć? Może pomówimy o tym? Wiedźma wzięła różdżkę w rękę. Zmienić wróble w bukiet bazi? No co o tym myślisz, ptaszku? Ptaszek ćwierknął. Jestem Kazik. Pojaśniało, zaszumiało i zniknęły wszystkie wróble. Wiedźma bazie trzyma w dłoniach. Dla mnie to nie takie trudne. Chcecie, by wróciły wróble? No to bazie w ptaszki zmienię.
Wróble w górę uleciały, dzieciom nogi wrosły w ziemię. Czarownica się uwija, czarodziejskie sztuczki kleci, wiara jak tęczowa smuga znów oplata serca dzieci. Krasnoludki są prawdziwe, krzyczą wszystkie jednym głosem. Najweselej głos się niesie małej Zuzi jasnowłosej. Przecież widzę Słomkę skrzata, wróble w bazie zamienione, wiedźmę, co na miotle lata. Ja też widzę, krzyknął Romek. Rozniesiemy wieść o skrzatach, że naprawdę żyją w lesie. Niechaj bajka żyje wiecznie, niech swój czar do domów niesie. Grzesio, co miał piegów wiele, krzyknął: Słomka jest fajowy, będę jego przyjacielem, a on moim, krasnalowy. Wiedźma wznosi ręce w górę. O, na starą miotłę moją, gdzie nie pójdę, wciąż to samo, mnie w ogóle się nie boją. Ta dziecięca radość, wrzawa, to ma klęska zawodowa. Grzesio wiedźmie śleca usa. Wiedźma także jest fajowa. To za wiele, to za wiele, zaraz na mą miotłę skoczę, nie wytrzymam tej obelgi. Słomko, wracasz na Roztocze?
Wracam, wracam, odrzekł Słomka. Siadł na miotłę, siadła stara, tuż nad nimi się uniosła ćwierkających wróbli chmara. Żegnaj, skrzacie najprawdziwszy, dzieci śmieją się i krzyczą. Żegnaj nam okropna wiedźmo, najstraszniejsza czarownico. Wiedźmie gęba zzieleniała jak pokrzywa pośród maków.
Chyba bym się popłakała. Będą ludzie z tych dzieciaków.
Już miasteczko odpłynęło, zniknął park i domy w mieście. Z dobrą wieścią powracamy. Widać puszczę. No, nareszcie.